Dzień 10. Jak widzieliście przed chwilą, rozpoczęliśmy go od obi. No i tych nieszczęsnych paneli, które trzeba było wnieść na czwarte piętro. Oj, umęczyło mnie to, umęczyło trochę. No ale te najcieńsze rzeczy, oprócz blatów, bo jeszcze blaty trzeba będzie wnieść, mamy już na górze. I tak, dzisiaj drzwi, panele, na których teraz siedzę i jeszcze takie duperelki typu właśnie, jak to się dokładnie nazywa, ślizgacze. To jest nie do karniszy, do listwy, bo też listwę kupiłem 3-metrową i 1,80 m, tak żeby tutaj starczyło, bo tutaj ma coś koło chyba 4 metrów. I nie wiem, czy nie popełniłem błędu i zamiast 1,20 m nie zamówiłem 1,80 m, no ale trudno już teraz tego nie będę wymieniał. Ale różnica była niewielka, tam chyba z 8 zł, więc jakiegoś wielkiego dramatu nie ma, no ale popełniłem ten błąd. Także tak, dwa ślizgacze jeszcze, dwie paczki, chyba 25 sztuk, z tego co pamiętam jest w paczce, bo są dwuszynowe na zasłony i na firanki. Zaślepki na koniec końcówki listw i łącznik, zestaw łączników, bo w pewnym momencie trzeba będzie je połączyć, ten jeden dociąć krótszy i połączyć, więc to też kupiłem. Kupiłem jeszcze piankę, podkład, taki ten z rolki, biały najtańszy, ale też ze względu na to, że i najtańszy, i najcieńszy, bo on ma 2 mm, a tutaj ten korytarz z tym pokojem się troszeczkę nie zgrywają i już poprzednie listwy też były na podniesieniu, taki był uskok zrobiony tą listwą maskującą. Natomiast widziałem, że tam były te grubsze troszeczkę te podkłady, więc ja wziąłem troszeczkę te podkłady cieńsze. Chciałem też kupić siódemki grubości panele, ale niestety w promocji i ładne pasujące do lameli było tylko te 8 mm. No ale trudno, będziemy potem myśleli. I co jeszcze? Takie te kosteczki trójkątne do montażu paneli, żeby dystans zrobić, dylatację. No i jeszcze wziąłem sobie taki mały wałeczek i wałki do wałeczka, nawet tak było na fakturze, <laughs> bo miałem nadzieję, że już Wam pokażę. Tam za mną na dole. O, Te wszystkie tutaj te rureczki od ogrzewania trzeba pomalować farbą do grzejników, którą też kupiłem, białą i czarną, bo ta ściana będzie czarna, te będą białe. Także to trzeba będzie pomalować tą farbą do grzejników. Co najlepsze, taki specjalny jest zagięty pędzelek do nich. Jeden ten pędzelek kosztuje 13 zł, a dwa takie pędzelki, chyba 6 innych pędzelków kosztuje 15 zł. <laughs> Także oczywiście wziąłem ten większy. Ale wracając do tematu, to miało mi wejść jeszcze za te rurki, żeby tam się powślizgiwało i żeby tam do końca do podłogi domalować. Ale widzę, wziąłem najmniejszy jaki był, ale raczej i tak, no, i tak jak to mówią, dupa z tyłu, nie da rady. Więc trzeba to będzie robić pędzelkiem, więc dobrze, że kupiłem ten zestaw wielozadaniowy, o 2 zł droższy niż jeden pędzelek. Jak pokryło? No sami widzicie po wczorajszym malowaniu. Średnio po tym pierwszym razie pokryło. Natomiast no, dwa razy to jest takie minimum, tak jak Wam wczoraj mówiłem, 2-3 razy trzeba będzie to pomalować, więc za chwilę się przebieram, biorę się do roboty, żeby ten pokój już tutaj mieć skończony. Znaczy poza tą ścianą tam za mną, bo tu będą lamele, tam będzie czarne, ale to i tak najpierw trzeba, musi być wszystko na biało, żeby spokojnie można było tym czarnym pomalować. I jak już pomaluję na biało, to już tutaj panele i wszystko będzie mogło wjechać do tego pokoju i będzie można się zajmować korytarzem i łazienką i kuchnią. Kuchnię już wczoraj zaczęliśmy, no ale tak wstępnie poszło. A, no i właśnie jak ten pokój już będzie tutaj pomalowany, to też będzie można tutaj wjechać z kuchnią i te fronty będzie można malować. Także ten pokój jest ważny, żeby skończyć. I mimo tego, że mamy 10. dzień, zostały 4 dni do deadline'u, jakby to w korpo powiedzieli, to będę starał się wyrobić, a jak pójdzie, zobaczymy. Co prawda, tak jak widzieliście, no czasami jestem tylko po 3-4 godziny, nie więcej, no bo jednak trzeba dalej szukać tych mieszkań, trzeba to ogarniać. Tam mamy już zaklepane to drugie. Już musiałem się też właśnie umówić na akt notarialny, ponieważ no, sprzedający poprosił, żeby to przyspieszyć. Mieszkanie jest w dobrej cenie, natomiast ten sprzedający ma tam drobne problemy, dlatego też jest też w takiej fajnej cenie i poprosił, czy dałoby radę to jednak przyspieszyć. Więc no, o te parę dni udało mi się, że tak powiem, to przeciągnąć, natomiast no mówię, kasa i tak jest, więc umówiłem notariusza, to też trzeba będzie załatwić, więc tak jakby te wszystkie poboczne sprawy troszeczkę rujnują nam tu to odświeżanie tego mieszkania. No ale spróbujemy, zobaczymy. Malowanie, nie wiem, czy wam będę dzisiaj malowanie pokazywał, bo szczerze powiedziawszy, to mi się nie chce nagrywać. <laughs> Także zobaczymy, czy coś wrzucę jeszcze z malowania, czy po prostu jakieś miłe zakończenie. Do zobaczenia w każdym razie. Coś tam jeszcze nagram.
Dobra, drugi raz pomalowałem. No szału nie ma. Na kamerze pewnie to wygląda, że już jest ok. Natomiast jeszcze w niektórych miejscach przebija. Więc na razie jedziemy do domu, bo trzeba małego z przedszkola odebrać. I potem jeszcze koło 18, 14, 15, 16, 17, 18, tak. O 18 jeszcze wrócę i jeżeli trzeba będzie, to po prostu przemaluję jeszcze raz. Jak trzeba, to trzeba. Ale tak jak wam mówiłem wczoraj, wracając do oceny tego wałka, Motif, o ile dobrze pamiętam, tak, Motif, super. Zobaczcie, założyłem sobie czystą koszulkę. Nie ma ani kropelki, ani kropelki farby. Faktycznie z tych wałków nie kapie. Także jestem mega zadowolony, jeszcze bardziej niż wczoraj, ponieważ wczoraj byłem w czarnej koszulce i była już cała od gładzi, od tego wszystkiego, więc nie było tego po prostu widać, bo i tak cała była zakurzona i biała. Dzisiaj mam świeżutką, czystą koszuleczkę, jest, rzekłoby się, picabello. Także naprawdę fajne wałki, nie trzeba kupować tych W, coś tam, coś tam, tych Big Benów amerykańskich za 280 chyba, czy 480. Wystarczy te z Motiva, w zupełności zdają egzamin i faktycznie ta struktura, taka powłoka na ścianie też jest całkiem inna niż od tych innych wałków. Także jeżeli musicie malować, to ja szczerze mogę te wałeczki polecić. A jakby co, <laughs> to producent może się do mnie odezwać, poreklamujemy coś. <laughs> No i niestety, tak jak przypuszczałem, minęło praktycznie 5 godzin, bo mamy 18:40 i skończyłem malować o 14:00, więc po 3-4 godzinach, zgodnie z instrukcją producenta. Oczywiście, no i tego się trzymajmy. Miało być już suche, można nakładać drugą warstwę, no więc jestem, tak jak mówię, nawet godzinkę później. A niestety w dalszym ciągu w niektórych miejscach to żółte przebija, więc jedziemy kolejny raz. Jak to mówił jeden wielki człowiek, nie chcę, ale muszę. Więc biorę się za wałek i maluję. I skończone. Prawdopodobnie. Trzecia warstwa poszła. Jak na razie na mokro. Wygląda to całkiem nieźle. Chociaż w tych dwóch miejscach <laughs> nie wiem, jak to będzie. I szczerze powiedziawszy, Śnieżka Eko Eko chyba ostatni raz, bo dałem jej już drugą szansę, bo na jednym mieszkaniu też ją używałem, bo jest w rozsądnej cenie. I tam też musiałem chyba z 3 razy malować. Natomiast tam były całkiem inne takie odcienie, jak takie kanareczki, nie kanareczki, łososie, więc mówię, zwaliłem to na garb koloru. Natomiast tutaj był biały, było dobrze zagruntowane. No i tak w tych dwóch miejscach no, nie jest zbyt dobrze. Więc wydaje mi się, że to nasza ostatnia przygoda <laughs> ze Śnieżką Eko. Jak z wałka jestem zadowolony, tak z farby nie bardzo. No ale cóż, już jest kupiona na całe mieszkanie, więc trzeba ją wykorzystać. A na następnym będziemy testowali coś nowego. Ok, do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!